Najważniejsze jest, żeby odciąć polityków od pieniędzy podatników. Politycy defraudują pieniądze podatników.
Przykłady.
Widzieliśmy to no, chociażby raport N I K w sprawie kowida. E, zutylizowano szczepionki o wartości miliarda złotych. Gdzieś je wylano, nie wiem, może do Odry, może stąd te wszystkie problemy na Odrze. Oddano szczepionki za, tysiąc, za miliard czterysta milionów, za darmo. E, idźmy dalej. Budowano, budowano, no nie wiem, dlaczego je oddano, trzeba zapytać rządu.
Dlaczego je oddano? A pan nie pamięta kowida w ogóle?
No ja bardzo dobrze właśnie pamiętam COVID i chciałbym przypomnieć go wyborcom przede wszystkim.
A pamięta pan ten strach, jaki był wtedy?
No strach to był nakręcony, panie redaktorze, przez wszystkich, głównie przez media. Był taki strach nakręcony,
Tak, przeze mnie był nakręcony strach. sto dwadzieścia tysięcy ludzi zginęło, nad, umarło nadmiarowo.
bo szpitale były zamknięte. Bo, bo ludzie, no bo ludzie się bali iść do szpitala, bo myśleli, że panuje jakaś śmiercionośna choroba.
A dlaczego były zamknięte? sto dwadzieścia tysięcy ludzi zmarło nadmiarowo.
No właśnie, bo szpitale były zamknięte, nie było profilaktyki.
Pan jest młodym człowiekiem, to pana jak pana trafiło, to być może pan to przeszedł ciężko, ale pan wyzdrowiał.
Panie redaktorze, afera kowida, afera kowida to jedna z największych afer e, trzeciej R P, którą trzeba rozliczyć.
Ale mnóstwo ludzi umarło.
Tylko i wyłącznie Konfederacja jest w stanie ich rozliczyć, bo tylko Konfederacja.
Dobrze.
Jedno zdanie.